Dzień dobry, witajcie w Kultury Trochę. Do naszej redakcji cały czas napływają informacje o utalentowanych mieszkańcach Nowego Dworu Mazowieckiego. Kultury Trochę jest zawsze tam, gdzie coś się dzieje. Jest zawsze w centrum akcji. Kultury Trochę jest zawsze na bieżąco. Dziś naszym gościem jest utalentowany mieszkaniec Marcin Wierzbicki. Posiadł on niewiarygodną umiejętność wyginania kciuka. Dzień dobry, Marcinie.
Dzień dobry.
Marcinie, powiedz naszym widzom, czy jest to umiejętność wrodzona, czy musiałeś się tego uczyć?
Chyba wrodzona, ale babcia mówiła, że mam tak od komputera.
Rozumiem. Czy w takim razie ćwiczysz?
No, nawet nie liczę tego czasu.
Ale orientacyjnie, ile godzin dziennie zajmują ci ćwiczenia?
No dobra, jestem mistrzem, nie muszę już ćwiczyć.
Rozumiem. Czy występowałeś już gdzieś kiedyś? Czy organizowane są może jakiegoś rodzaju zawody w tej dziedzinie?
No, nic nie słyszałem, ale mam nadzieję, że ten program nie jest za darmo.
Rozumiem. Czy mógłbyś w takim razie zaprezentować nam swój talent? Niewiarygodne. Witajcie w Kultury Trochę. Znajdujemy się w Warszawie, ale jest z nami pewien nowodworzanin. Jest to osoba, o której Kazik Staszewski napisał piosenkę, a Leszek z daleko od szosy mówił, że jak ma się przed sobą taką sztukę, to trudno o kulturę. Poznajcie artystę malarza Pawła Dunala.
Witam, witam, Rąsia, Rąsia, witam, witam cię.
Witaj, Pawle. Czy zechciałbyś oprowadzić nas po swoim królestwie?
Oczywiście, zapraszam. Chodźcie ze mną.
Gdzie się znajdujemy teraz?
To jest jakby przedsionek mojej firmy, prawda? Tu stoją obrazy, ale to o nich porozmawiamy sobie później. Tutaj mieszczą się poszczególne biura, dział sprzedaży, dział promocji, dział kontaktów z prasą, dział... A to może nie będę mówił, co za dział. Może pokażę wam, jak wygląda moja łazienka. Skromnie dwie, dwa, to jedna dla mnie, dla gości, skromnie, a gustownie urządzone. Zmywaki, moje przybory do higieny, jakby że dbam o nią, codziennie się golę. No to może...
Czy mógłbyś pokazać nam swoją pracownię?
No oczywiście, jak najbardziej, bo to jest serce mojej firmy, bez tego nie ma nic.
Zapraszam, troszkę posprzątałem przed waszym przyjściem, żeby tak było. Trochę kultury było. No tak to mniej więcej wygląda.
Wow! Powiedz nam, jak ty się w tym wszystkim odnajdujesz?
Witam. No normalnie, no jakoś tak klucze pomiędzy tymi wszystkimi tutaj rzeczami tutaj tak sobie zorganizowałem skromnie.
Pawle, jak byś mógł pokrótce scharakteryzować styl, którym malujesz?
No to pokrótce to się nie da. To takie... No są krytycy to określają jako neosurrealizm, zmęczenie rzeczywistością, tylko że sugerują mi, że jestem zmęczony.
Jesteś zmęczony?
No bywam. Dzisiaj na przykład czuję się zmęczony, ale jeszcze...
Rozumiem, że dlatego pracujesz do późnych godzin wieczornych.
Tak. No i myślę, że jest to trafne, jestem zmęczony, że praca moją rzeczywistością, więc jakby czuję się nią zmęczony, więc jakby jestem zmęczony rzeczywistością i to są właśnie tego efekty.
Rozumiem. Gdybyś chciał takim laikom jak my wytłumaczyć, jaki jest przekaz tego dzieła.
To też ciężko jednym słowem, jakby to jest jakby dość złożona sprawa, bo ja sam malując ten obraz jakby to jest...
Nie wiesz.
<laughs> Nie, wiem, ale to nie jest nigdy tak, że to jest ustalone, że to jest o tym albo o tym, bo to jest... Jednego dnia mam takie, a nie inne skojarzenia i to był jakiś punkt wyjścia do obrazu. No, drugi dzień myślę, że ten obraz jest jeszcze o czymś innym. To są jakieś... Żeby to było otwarte na widza, żeby widz sobie sam mógł też to jakby z czymś tam skojarzyć, bo i tak nie mam wpływu na to, jak widz coś odczyta, bo jakby każdy jest innym człowiekiem, więc
Powiedz nam, co cię inspiruje do takiej pracy?
no to też jest jakby złożone bardzo pytanie, bo znaczy pytanie jest proste, <laughs> natomiast kwestia inspiracji jest złożona, bo to jest też jakaś taka... Jak sam się zastanawiam nad inspiracjami, to nagle dochodzę, nagle w trakcie pracy trafia do mnie to, że nagle uświadamiam sobie, że zainspirowałem się czymś tam, nie wiem, jeszcze z przeszłości, jakimś obrazem, jakimś wydarzeniem z mojego dzieciństwa, jakąś przeczytaną książką. No i gdzieś obraz często jest taką... To jest jakiś proces, prawda? W trakcie pracy sam siebie poznajesz, sam o sobie się dowiadujesz.
Rozumiem, czy spotkałeś się z taką opinią na swój temat, że jesteś kontrowersyjnym artystą?
Kiedyś się spotkałem, ale nie wiem, co to <laughs> oznacza, co to znaczy w moim przypadku, że jestem kontrowersyjny, także... Ale to raz kiedyś tam się spotkałem.
Weźmy sobie na przykład ten obraz. Czy mógłbyś naszym widzom przybliżyć, jaki był twój zamysł?
No, zamysł był taki, już też dokładnie nie pamiętam, bo to było od jakiegoś obrazu, malowałem jakiś tam obraz, doszedłem nagle mi się pojawiło w głowie taki pomysł, żeby nawiązać w jakiś sposób do wieży Babel Bruegla. No i to jest takie moje nawiązanie, prawda? To jest taki rodzaj wieży Babel. Tutaj jak się zbliżymy, to dużo, dużo małych ludzików chodzi. No i to jedną inspiracją jest właśnie klasyka malarstwa, czyli Bruegel, ale też na pewno ma na to wpływ jakaś otaczająca mnie rzeczywistość, stan ducha, nie wiem, jakaś suma pewnych przemyśleń. No obraz to jakoś w sobie zbiera i sumuje. No.
Oczy, komórki, czarne dziury, muchomory?
No to jest wszystko to, co ty odczytałeś, to jak ty to tak odczytałeś, jakby to jest obraz na tyle już wyabstrahowany od swojego pierwowzoru, który był w rzeczywistości, bo to jakąś inspiracją tego w jakimś sensie była rzeczywistość, ale gdzieś poszedł tak daleko, że stał się jakimś takim samowystarczalnym, samoistniejącym światem, tworem jakimś, który można odczytywać w rozmaity sposób. No to są i oczy, i komórki, i jest to jakiś rodzaj pejzażu.
Jak długo trwa taki proces twórczy? Jak długo malowałeś na przykład ten obraz?
To też jest, bo czasem obraz maluję
Tydzień, miesiąc, rok?
tak, czasem jeden dzień, czasem parę godzin, a ten malowałem, no nie wiem, z 2 lata, ale to też nie tak, że non stop, prawda, bo to jest...
Jasne. Pawle, powiedz mi, co wydarzyło się takiego w twoim życiu, że zdecydowałeś się zostać malarzem? Dobre, tendencyjne pytanie, co?
Coś się wydarzyło w moim życiu, że postanowiłem zostać malarzem. Nie wiem, no od jakiegoś momentu po prostu chciałem być artystą, chciałem się wypowiadać w ten sposób. Uważam, że to jest bardzo fajna sprawa, że można się wypowiadać własnym językiem.
Pani od plastyki odkryła w tobie talent?
No tak, pani od plastyki odkryła we mnie talent, gdzieś tam ktoś mi zwracał na to uwagę zawsze.
Mówiłeś nam, że zostawiasz widzowi dowolność interpretacji, ale mówiłeś też o specyficznym języku. Czy nie masz takiej cholernej frajdy, kiedy ktoś czyta twoje obrazy, czytając twój język w ten pewien konkretny sposób?
No tak, oczywiście, że mam frajdę, no to jest jakiś tam... No jest to jakaś... Wtedy jakby masz poczucie, że <laughs> ktoś się tak mówiąc najzwyczajniej rozumie, no, że jest osoba, do której to po prostu trafia, no.
A powiedz nam, dużo jest takich osób?
No nie wiem tego nie wiem. Nie wiem, na ile ludzie...
Znaczy, nie spotkałeś się z takimi osobami, które wprost odbierały twój przekaz? Nie miałeś wrażenia, jakby ktoś siedział w twojej głowie i czytał wprost z twoich obrazów to, co miałeś na myśli?
No zdarzało się, czasem się to zdarza. No. Są ludzie, a też jakby nie wiem, no może czasem są ludzie, którym się te obrazy bardzo podobają i w jakiś sposób je przeżywają, a czy odczytują z nich to, co ja tam zawarłem. No to też już mniejsza o to, ważne, że w jakąś interakcję z nimi wchodzą i jakoś to przeżywają, że coś im z siebie dałem, no, że mam wtedy poczucie, że nie istnieje na darmo <laughs> na tym świecie, no, mówiąc tak.
No dobrze, zaczynam cię rozumieć. Powiedz, jak dużo malujesz? Jak dużo czasu spędzasz w pracowni?
To też różnie, no nie mam jakichś takich... Nie mam siatki godzin, ale staram się tak minimum 5-6 godzin wysiedzieć, no bo to też jakby czasem jest tak, że dopiero zaczynam jakiś obraz, znaczy w sensie zaczyna się coś dobrego na obrazie dziać w trakcie pracy, gdzieś dopiero po 3 godzinach, po 4 godzinach i dopiero wtedy zaczynam w jakiś taki rytm wpadać, więc warto posiedzieć jeszcze przynajmniej te 2-3 godziny dalej, żeby coś zrobić. Czasem jest to 8 godzin, a czasem jak mam dobry, dobry czas i dużo energii, świeci słońce i tak dalej, to siedzę to bardzo późno, bardzo długo.
Jakieś kryzysy są? Są takie chwile, kiedy rzucasz to wszystko i nie macie tutaj dłuższy czas?
Tak, no raz na jakiś czas przychodzi coś takiego, że zwyczajnie potrzebuję urlopu, więc go biorę, no korzystam z tego.
Rozumiem, że szef nie robi problemów.
Nie, szef nie robi problemów.
Powiedz, Pawle, czy w dzisiejszych czasach, gdzie wszystko kręci się wokół zarabiania pieniędzy, gdzie mamy do czynienia cały czas z wyścigiem szczurów, ciężko jest być artystą, malarzem?
No, mogę powiedzieć, że nie jest to łatwe zadanie i nie jest to łatwa praca, jest na pewno ciężko. Mi się wydaje, że chyba w każdych czasach było to ciężkie, ale nie wiem, ciężko mi mówić, no. <laughs> O tym, czy jest to ciężkie.
A powiedz, co sprawia ci taką największą satysfakcję w twojej pracy?
No chyba ten moment właśnie, kiedy wystawię obrazy i przyjdą ludzie i nagle wyrażą uznanie, albo w ogóle je po prostu obejrzą, nie wiem, przemyślą sprawę.
No i też dużą satysfakcję sprawia mi, kiedy dostanę pieniądze godziwe za moją pracę, to na pewno no, też jakby dzięki temu mogę ją wykonywać dalej. No. No może najbardziej właśnie chyba uciążliwym jest ten, znaczy jedną z bardziej uciążliwych rzeczy w tym zawodzie jest właśnie ten aspekt finansowy, że jest to bardzo takie cały czas chwiejne i niepewne, nie ma tej pewności, że te pieniądze dostaniesz.
Czy są rzeczy, z których jesteś szczególnie zadowolony? Możesz powiedzieć nam coś o swoich największych osiągnięciach, sukcesach?
Znaczy no jakby uważam, że największymi moimi osiągnięciami są moje obrazy i z nich jestem jakby zadowolony najbardziej, ale też no nie ukrywam, że sukcesami są również wystawy. No, to na pewno moja debiutancka wystawa, którą jeszcze miałem w trakcie studiów w galerii M Kwadrat. Ta galeria mnie wypatrzyła i jakby dzięki temu w ogóle gdzieś tam zaistniałem i mam jakąś w ogóle szansę wykonywać ten zawód. Więc jakby nie, po studiach nie byłem <clears throat> zostawiony zupełnie na lodzie i z niczym, bo miałem jakiś punkt zaczepienia. Może tak, publikacje, także no, wywiad się pokazał ze mną w takim branżowym piśmie Arteon. No też nazwisko pojawiło się w ważnych przewodnikach dla kolekcjonerów sztuki współczesnej. No, w takim...
Czy to nie jest, Pawle, tak, że wybrałeś sobie ciężki kawałek chleba i że w tej branży ciężko jest zostać docenionym?
Trafiłeś w sedno, wybrałem sobie bardzo ciężki kawałek chleba i bardzo ciężko jest być docenionym.
No co ty? Jesteś artystą.
<laughs> No, mam nadzieję, że jestem, chyba jestem, no ale jest to na pewno bardzo ciężki kawałek chleba i ciężko jest się przebić, ciężko jest być docenionym. No mi jakoś tam coś na początek mam, więc jakby też nie chcę bardzo tak narzekać, bo mogło być dużo gorzej. Zwłaszcza, że byłem człowiekiem takim trochę znikąd, który tam za bardzo nikogo nie znał, więc jakby coś tam mi się udało. Oczywiście nie jest to szczyt jakby marzeń i szczyt kariery, ale staram się być optymistą w życiu.
Czego możemy ci życzyć?
Udanych obrazów, wystaw, pieniędzy na malowanie obrazów i szczęścia, i miłości.
W takim razie <laughs> życzymy ci udanych wystaw i jeszcze raz pieniędzy. Kultury trochę gościło dziś u Pawła Dunala, nowodworzanina, artysty malarza. Jeżeli słyszałeś o ciekawych osobach albo masz ciekawe, interesujące hobby, koniecznie znajdź nasz profil na Facebooku i daj nam znać. Kultury Trochę może pojawić się również u Ciebie. Zapraszamy na kulturytrochę.pl.
Malujecie porcelanę?
To jest paleta.
No dobra, jak oceniasz Kultury Trochę? Jak ci się pracowało z naszym zespołem dzisiaj? Bardzo pozytywnie. Naprawdę zaskoczyliście mnie. Nie spodziewałem się, że będziecie tak dobrze przygotowani. Kultury Trochę to prawdziwy konkret. Nie wyobrażałem sobie naprawdę. Przygotowanie perfekcyjne. Muszę powiedzieć, no w głowie się nie mieści to, że można być tak dobrze przygotowanym. Naprawdę. Rewelacyjne pytania, wspaniała atmosfera. Widać, że to jest to. W końcu jakiś konkretny program na naszym rynku. I to o kulturze? Kto by pomyślał? A jednak można? Można. Super.